Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Ania Stompor, Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Koncert, sezon koncertowy już ruszył na dobre?
Ruszył. Ledwo skończyliśmy koncerty, realizację koncertów na amfiteatrze, a rozpoczęliśmy już pełną parą sezon koncertowy na sali kameralnej.
Letnie. Dzisiaj taki gwóźdź sezonu, yy, czyli koncert Kultu.
Tak, bardzo się cieszymy. To jest koncert, o którym marzyliśmy od dawna, ale jakoś trudno nam było to zorganizować z wielu przyczyn i nareszcie się udało. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi. Bilety praktycznie wyprzedane. Mała pula została dostępna dzisiaj w kasach od dziesiątej, także zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie kupił.
Wyprzedane mimo tego, że drogie są te bilety na Kult w porównaniu do innych imprez.
Są, może nie są tanie, natomiast wydaje mi się, że słuchacze Kultu są mm, przygotowani na taką cenę. Jeżeli chodzi o koncerty oczywiście klubowe, nie mówię o plenerowych imprezach.
Czyli chcesz powiedzieć, że to są ludzie w średnim wieku, na dobrych posadach, tak, których stać na to, żeby wyjąć pięć dych na bilet.
To są ludzie w różnym wieku. Kult ma bardzo wierną publiczność i to jest taka publiczność pokoleniowa, tak? To są całe pokolenia. Słuchał ojciec, słuchał syn i, i prawdopodobnie jego dzieci też będą słuchać. Myślę, że tak naprawdę jeśli komuś zależy na zobaczeniu artysty na żywo, to ta cena też nie jest jakaś ogromna. Jeżeli chodzi o ceny biletów takie w skali kraju, nie mamy najdroższych biletów, nawet jeżeli chodzi o mniejsze miejscowości.
A Kult gra takie, no można powiedzieć, małe koncerty, bo pamiętamy występ sprzed roku z festiwalu, gdzie był pełny amfiteatr. A tutaj wejdzie ile? czterysta pięćset osób na koncert?
pięćset osób.
pięćset osób. Kult gra takie małe imprezy też?
Myślę, że rzadziej, natomiast jaki klimat będzie dzisiaj? Myślę, że super.
Pamiętam taki koncert sprzed lat ze Studenckiego Centrum Kultury. No, coś niesamowitego. Trzy godziny niezłego grania.
Tak, jeżeli chodzi o Kazika, to, to jest naprawdę artysta, który docenia swoją publiczność i rzeczywiście angażuje się bardzo w te koncerty. One nawet właśnie potrafią trwać trzy godziny. Ile będzie trwać dzisiejszy, nie jestem w stanie określić.
Mówiliśmy o drogich biletach na Kult, a później będą dwie imprezy, gdzie bilety będą po dziesięć złotych. Opole Songwriters Festival.
Tak, tak.
Takie imprezy też się cieszą zainteresowaniem?
Wczoraj gościłeś Romana Szczepanka. Właśnie mamy przyjemność w tym roku być współorganizatorem koncertów w ramach Opole Songwriters Festival. Bardzo się z tego cieszymy, bo już przyglądaliśmy się tej imprezie w ubiegłym roku i zależało nam na tym, żeby też te koncerty odbywały się u nas. Cena jest symboliczna, idea festiwalu fantastyczna, Powstała też płyta artystów, którzy biorą udział w tegorocznej edycji. Myślę, że chodzi o to, żeby też nie przestraszyć tych ludzi, a zachęcić. Kult jest marką, tak? Tutaj są zagraniczni artyści, może niekoniecznie znani szerszej publiczności. Chodzi nam o to, żeby, zachę- żeby zachęcić, żeby ta cena nie była właśnie taka zaporowa. Może ktoś zainteresuje się tymi artystami i tym nurtem muzyki.
No to jest taki underground.
Tak, to jest, to jest muzyka niszowa, ale my, jeżeli chodzi o ofertę naszą kulturalną i w ogóle repertuar sali kameralnej, bardzo nam zależy na zróżnicowaniu. I obok tych właśnie dużych zespołów, wielkich nazwisk, zależy nam na promowaniu muzyki alternatywnej, niszowej. Przede wszystkim dlatego, żeby troszeczkę też uczyć naszą publiczność, rozwijać gusta muzyczne Opolan, pokazać im troszeczkę szerszą perspektywę muzyczną i dlatego zależy nam na artystach alternatywnych również. I mamy koncerty, które może dla kogoś jest to totalny no-name, ale warto się wybrać. Naprawdę zachęcam i wtedy te bilety nie są drogie i poznać coś nowego po prostu.
Czyli warto sobie zrobić czasem taką randkę w ciemno z muzyką.
Tak, jak najbardziej. Zresztą Opole Songwriters Festival jest tego przykładem. Pierwszy koncert, takie, taki prolog do tego festiwalu, który odbył się drugiego października. Trochę się zastanawialiśmy, jak będzie z frekwencją. Było super i był przekrój wiekowy, a nawet kulturowy i, i, i były osoby tutaj, studenci z programu Erasmusa, zagraniczni, także fajnie, bo te osoby może przyjdą do nas, zobaczą i może zachę- zachęcimy ich do odwiedzenia nas ponownie.
Mhm. To, że na dzisiejszy koncert Kultu bilety się kończą, czyli jest jakaś reszta, nie dziwi, ale zaskoczyło mnie to, jak wszedłem na waszą stronę, że bilety na koncert Katarzyny Groniec i Dawida Podsiadło są wyprzedane.
Katarzyna Groniec to jest artystka, która ma swoją publiczność tutaj i ta publiczność też na nią czeka. Ona ostatni raz była w dwa tysiące jedenastym roku, więc dwa lata przerwy. Jest z fajnym programem, bo to są piosenki Brechta, Brela, Cave'a, więc też troszeczkę inny repertuar niż, niż jej taki źródłowy. I widać, jest zapotrzebowanie na panią Kasię i bardzo się z tego cieszymy.
A Dawid Podsiadło to jest efekt programów telewizyjnych, w których startował i takiego wyrobionego nazwiska przez to?
Dawid Podsiadło jest, jeżeli mogę tak powiedzieć, bardzo ciekawym zjawiskiem na scenie muzycznej. Zastanawialiśmy się, jak ten koncert będzie przyjęty tutaj przez publiczność opolską, bo z tymi laureatami, finalistami programów muzycznych bywa różnie. Jeżeli to jest ktoś, kto tak naprawdę nie wie, co chce w życiu robić, to on zazwyczaj przepada gdzieś tam w tym, w tej mnogości artystów, nie ma swojej siły przebicia.
Natomiast Dawid to jest ewidentnie osoba, która wie, czego chce, wie, jaką muzykę chce tworzyć i on też odczekał troszeczkę po, po tym zwycięstwie i wydał przemyślaną płytę taką naprawdę jego i, i tym, myślę, kupił sobie słuchaczy, zaskarbił sobie ich.
Czyli kupił nie tym, że ma znaną twarz z telewizji, ale tym, że faktycznie potrafi śpiewać.
Nie, nie, absolutnie. To może być tak, że ktoś zobaczy, o, Dawid Podsiadło, tak? Widziałem go w tym programie telewizyjnym, ale musi, musi jednak zapoznać się z tą twórczością i wtedy zrozumie, że to nie jest, oni tam śpiewają głównie w tych programach covery. Więc bardzo ciężko stwierdzić, kto tak, na, kto tak naprawdę w jakiej muzyce się porusza, w jakim gatunku.
Mhm, mhm.
A Dawid zrobił bardzo fajną płytę i koncert jest wyprzedany.
Dżacheć, który stoi za kamerą, zasłonił mi plakat i nie wiem, o jakie następne koncerty pytać. To co jeszcze jesienią tego roku? W, w N C P P?
Do końca roku przygotowaliśmy ponad trzydzieści wydarzeń muzycznych różnego rodzaju. I jeszcze w październiku dwudziestego dziewiątego, taka trochę nowość, wracamy do kabaretów i będziemy mieć przyjemność gościć kabaret Narwani z kontekstu, improwizacje kabaretowe. Następnego dnia, trzydziestego października, Bipolar Bears, też zapraszamy serdecznie. A później już zapraszamy na listopadowe koncerty i tutaj mamy pełen przekrój: Luxtorpeda, Jamal, Rock Night, koncerty, Trebe, kolejna odsłona czwarta już festiwalu Free Art Fest i tutaj między innymi projekt Luka, Kosmos Stu Mostów, Fukalata, później w grudniu P Z. Naprawdę jest tego wiele.
A, a Jamal to jest ta ekipa, która czasem nie może koncertować, bo ich policja zatrzymuje przed koncertami z powodu posiadania.
Oj, to są plotki niepotwierdzone.
To nie w Opolu, to w Krakowie chyba kiedyś było.
<laughs> Być może. U nas w Opolu zawsze było wszystko w porządku i koncerty były rewelacyjne.
To jeszcze jedna rzecz na koniec. jedenastego listopada Panny Wyklęte.
Tak.
To będzie mały koncert kameralny, czy
Nie, zapraszamy do amfiteatru. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze, a nawet jeśli nie, to warto wybrać się na ten koncert. Projekt Panny Wyklętej jest kontynuacją projektu Morowe Panny, czyli projektu Darka Malejonka zespołu Maleo Reggae Rockers, który zaprosił do współpracy znane polskie wokalistki. I jedenastego listopada zobaczymy na naszej scenie oprócz oczywiście Maleo, między innymi Marikę, Halinę Mlynkową, Kasię Kowalską, Ifi Udę, Marcelinę, siostry Przybysz razem z mamą.
A to temat... Te... O, to ciekawe, ale tematycznie czemu są poświęcone Panny Wyklęte?
Jest rok żołnierzy wyklętych i to są powojenne jakby oddanie hołdu po, po tym, tym żołnierzom wyklętym i, i te powojenne losy kobiet to jest temat piosenek.
To będzie impreza biletowana, czy wstęp będzie?
Wstęp wolny, godzina piętnasta. Mam nadzieję, że to jest troszeczkę tak, takie inne podejście do Święta Niepodległości.
Bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że pogoda dopisze i frekwencja również.
Też mam nadzieję. Zapraszam serdecznie. Będzie warto.
My również zapraszamy. Ania Stompor, Narodowe Centrum Polskiej Piosenki, była moim gościem.
Maciej Nowak prowadził rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.